Jeśli jesteś mężczyzną powyżej pięćdziesięciu roku życia i często budzisz się w nocy, aby skorzystać z toalety, masz zmniejszony przepływ moczu lub odczuwasz frustrujące uczucie, że pęcherz nigdy nie opróżnia się całkowicie, to informacje, które zamierzam Ci przekazać, mogą znacząco wpłynąć na jakość Twojego życia. Istnieje kategoria produktów spożywczych, które wielu mężczyzn spożywa codziennie, często wierząc, że dokonują zdrowych wyborów, podczas gdy w rzeczywistości produkty te mogą przyczyniać się do problemów z prostatą. Nie chodzi tu o podążanie za kolejną modą lub kupowanie drogich suplementów. Chodzi o zrozumienie, w jaki sposób niektóre wybory żywieniowe wpływają na zdrowie prostaty oraz o podejmowanie świadomych decyzji w oparciu o aktualne dowody medyczne. Powiem to jasno od samego początku. Chociaż dieta odgrywa ważną rolę w zdrowiu prostaty, nie jest ona magicznym lekarstwem na wszystko. To, co przedstawiam, opiera się na uznanej nauce o żywieniu i powinno stanowić uzupełnienie, a nie zamiennik regularnej opieki medycznej. Jeśli doświadczasz objawów związanych z prostatą, koniecznie skonsultuj się z lekarzem w celu postawienia właściwej diagnozy i rozpoczęcia leczenia. Nazywam się doktor Patricia Smith i od ponad trzydziestu lat specjalizuję się w zdrowiu mężczyzn. W trakcie mojej kariery pracowałam z tysiącami mężczyzn, którzy przychodzili do mojej kliniki sfrustrowani, wyczerpani, a czasem zawstydzeni objawami prostaty. Wielu z nich uważało, że ich sytuacja jest po prostu nieuniknioną częścią starzenia się, czymś, co muszą zaakceptować i znosić. Jednak dzięki mojej praktyce zaobserwowałam, jak zmiany w diecie w połączeniu z odpowiednią opieką medyczną mogą znacząco wpłynąć na zdrowie prostaty. Związek między dietą a zdrowiem prostaty jest złożony i nadal jest przedmiotem badań. Chociaż nie możemy stwierdzić, że określone pokarmy bezpośrednio powodują powiększenie prostaty, badania sugerują, że niektóre wzorce żywieniowe mogą wpływać na stany zapalne w organizmie, co może mieć wpływ na zdrowie prostaty. Kluczem jest zrozumienie tego związku bez wyolbrzymiania go lub składania obietnic wykraczających poza to, co obecnie potwierdza nauka. Wielu moich pacjentów początkowo wyraża zaskoczenie, gdy omawiamy kwestię odżywiania w kontekście dbania o zdrowie prostaty. Często próbowali już różnych leków lub suplementów z ograniczonym sukcesem i zastanawiają się, jak coś tak prostego jak zmiana diety może coś zmienić. Odpowiedź leży w zrozumieniu, że nasze ciała są połączonymi ze sobą układami, a to, co jemy, wpływa na wiele aspektów naszego zdrowia, w tym na funkcjonowanie prostaty.
Pozwólcie, że podzielę się z Wami aktualnymi wynikami badań dotyczącymi związku między dietą a zdrowiem prostaty. Coraz więcej dowodów wskazuje, że dieta bogata w niektóre produkty spożywcze może być związana ze zwiększonym stanem zapalnym w organizmie. Stan zapalny ten, choć nie jest jedyną przyczyną problemów z prostatą, może przyczyniać się do wystąpienia objawów u niektórych mężczyzn. Należy pamiętać, że łagodny przerost prostaty, czyli B P H, ma wiele czynników przyczyniających się do jego rozwoju, w tym wiek, hormony i genetyka. Dieta jest tylko jednym z elementów układanki, ale jest to element, na który możemy wpływać. Badania sugerują, że do stanów zapalnych mogą przyczyniać się produkty spożywcze zawierające duże ilości tłuszczów nasyconych, zwłaszcza pochodzących z niektórych produktów pochodzenia zwierzęcego, oraz produkty spożywcze o wysokiej zawartości cukrów dodanych. W niektórych badaniach analizowano również związek między spożyciem nabiału a zdrowiem prostaty, jednak dowody są niejednoznaczne i konieczne są dalsze badania. Jasne jest, że dieta bogata w przetworzoną żywność i uboga w owoce i warzywa nie jest optymalna dla ogólnego stanu zdrowia, w tym zdrowia prostaty. Kiedy omawiam te kwestie żywieniowe z pacjentami, podkreślam, że nie chodzi o całkowite wyeliminowanie całych grup produktów spożywczych lub stosowanie ekstremalnej diety. Zamiast tego staramy się stworzyć zrównoważone podejście, które ogranicza spożycie produktów potencjalnie wywołujących stany zapalne, jednocześnie zwiększając spożycie produktów, które mogą wspierać ogólny stan zdrowia. Nie chodzi o perfekcję, ale o stopniowe, trwałe zmiany, które można utrzymać w dłuższej perspektywie. Opowiem o jednym z moich pacjentów, którego dla ochrony prywatności nazwę Robert. Robert był sześćdziesięciopięcioletnim emerytowanym nauczycielem, który zgłosił się do mnie po miesiącach nasilających się objawów prostaty. Wstawał wiele razy w nocy, aby oddać mocz, czuł się ciągle zmęczony w ciągu dnia i zaczął ograniczać swoje aktywności społeczne, ponieważ martwił się, że będzie daleko od toalety. Jego jakość życia znacznie się pogorszyła i czuł się zniechęcony. Kiedy przeanalizowaliśmy dietę Roberta, zauważyłem, że była ona dość typowa dla wielu mężczyzn w jego wieku. Regularnie spożywał przetworzone mięso, do większości posiłków dodawał produkty mleczne, a jego dieta była uboga w warzywa i bogata w rafinowane węglowodany. Nie powiedziałem Robertowi, że musi całkowicie zmienić swoją dietę z dnia na dzień. Zamiast tego omówiliśmy wprowadzenie stopniowych zmian, które byłyby dla niego komfortowe. Zaczęliśmy od prostych zamienników.
Zamiast przetworzonego mięsa kilka razy w tygodniu, Robert zaczął włączać do swojej diety więcej ryb i białek pochodzenia roślinnego. Ograniczył spożycie nabiału, nie eliminując go całkowicie, ale wybierając mniejsze porcje i szukając alternatywnych produktów pochodzenia roślinnego, gdy było to możliwe. Co najważniejsze, znacznie zwiększył spożycie warzyw, skupiając się szczególnie na pomidorach, brokułach i zielonych warzywach liściastych. Po około trzech tygodniach Robert zadzwonił do mnie z wyraźnym entuzjazmem w głosie. Poinformował mnie, że rzadziej budzi się w nocy, może raz lub dwa razy zamiast czterech lub pięciu razy. Poprawił się jego poziom energii i czuł się pewniej wychodząc z domu. Chcę jednak jasno powiedzieć, poprawa stanu Roberta nie wynikała wyłącznie ze zmian w diecie. Stosował się również do zaleceń lekarskich i wprowadził inne zmiany w stylu życia. Uważał jednak, że zmiany w diecie przyczyniły się do jego ogólnej poprawy. Doświadczenie Roberta ilustruje ważną kwestię. Dbanie o zdrowie prostaty wymaga kompleksowego podejścia. Dieta jest jednym z narzędzi w naszym arsenale, obok leczenia farmakologicznego, ćwiczeń fizycznych, zarządzania stresem i regularnej kontroli przez pracowników służby zdrowia. Żadna pojedyncza interwencja nie jest panaceum, ale połączenie tych metod może prowadzić do znaczącej poprawy jakości życia. Kiedy pracuję z pacjentami nad zmianami w diecie mającymi na celu poprawę zdrowia prostaty, zalecam stopniowe wprowadzanie zmian. Próba zmiany wszystkiego naraz często prowadzi do frustracji i całkowitej rezygnacji z wysiłków. Zamiast tego sugeruję wybranie jednego obszaru, na którym należy się początkowo skupić. Dla niektórych mężczyzn może to oznaczać ograniczenie spożycia przetworzonego mięsa. Dla innych może to oznaczać zwiększenie spożycia warzyw lub ograniczenie dodatku cukrów. Kluczem jest konsekwencja, a nie perfekcja. Wprowadzenie umiarkowanych zmian, które można utrzymać przez dłuższy czas, jest znacznie bardziej korzystne niż stosowanie ekstremalnej diety przez kilka tygodni, a następnie rezygnacja z niej. Zachęcam moich pacjentów, aby traktowali to jako długoterminową inwestycję w swoje zdrowie, a nie jako szybkie rozwiązanie. Jednym z aspektów diety, który zasługuje na szczególną uwagę, jest rola warzyw, zwłaszcza tych bogatych w przeciwutleniacze. Badano potencjalne korzyści dla zdrowia prostaty wynikające ze spożywania takich produktów jak gotowane pomidory, które zawierają likopen, oraz warzywa krzyżowe, takie jak brokuły. Chociaż nie możemy stwierdzić, że produkty te zapobiegają problemom z prostatą lub je leczą, włączenie ich do zbilansowanej diety jest rozsądnym wyborem dla ogólnego stanu zdrowia. Warto również poruszyć kwestię nawodnienia organizmu.
Wielu mężczyzn z objawami prostaty stara się ograniczyć spożycie płynów, zwłaszcza wieczorem, aby zmniejszyć liczbę nocnych wizyt w toalecie. Chociaż strategia ta może wydawać się logiczna, odpowiednie nawodnienie organizmu jest ważne dla ogólnego stanu zdrowia. Zamiast drastycznie ograniczać spożycie płynów, zalecam rozłożenie ich spożycia na cały dzień i zmniejszenie spożycia na dwie godziny przed snem. Kolejną kwestią jest sposób przygotowywania posiłków. Metody gotowania wymagające wysokiej temperatury, w szczególności grillowanie lub smażenie mięsa, mogą powodować powstawanie związków, które mogą przyczyniać się do stanów zapalnych. Bardziej delikatne metody gotowania, takie jak gotowanie na parze, gotowanie w wodzie lub powolne gotowanie, mogą być lepszym wyborem. Nie oznacza to, że nie można nigdy cieszyć się grillowanym posiłkiem, ale zwracanie uwagi na metody gotowania w ramach ogólnego schematu żywieniowego może być korzystne. Chciałbym odnieść się do częstego obawy, jaką słyszę od pacjentów, strachu, że zmiana diety oznacza rezygnację ze wszystkich ulubionych potraw. Tak nie jest. Celem jest stworzenie zrównoważonego schematu żywieniowego, który wspiera zdrowie, a jednocześnie pozwala na przyjemność i elastyczność. Specjalne okazje, spotkania towarzyskie i ulubione potrawy nadal mogą być częścią życia. Chodzi o znalezienie równowagi i dokonywanie świadomych wyborów przez większość czasu. Kiedy pacjenci pytają mnie o suplementy na zdrowie prostaty, zawsze podkreślam, że suplementy powinny uzupełniać zdrową dietę i leczenie, a nie je zastępować. Chociaż niektóre suplementy wykazały obiecujące wyniki w badaniach naukowych, nie są one tak ściśle regulowane jak leki, a ich jakość może być różna. Przed rozpoczęciem stosowania suplementów należy zawsze skonsultować się z lekarzem, ponieważ mogą one wchodzić w interakcję z lekami lub powodować działania niepożądane. Ważne jest, aby zrozumieć, że zmiany w diecie, choć potencjalnie pomocne, nie zastępują oceny medycznej i leczenia. Jeśli występują objawy związane z prostatą, pierwszym krokiem powinno być zawsze skonsultowanie się z lekarzem. Schorzenia takie jak B P H, zapalenie gruczołu krokowego i rak prostaty wymagają odpowiedniej diagnozy medycznej i leczenia. Zmiany w diecie należy traktować jako jeden z elementów kompleksowego planu leczenia, a nie jako samodzielne rozwiązanie. Widziałem wielu mężczyzn, którzy zwlekali z poszukiwaniem pomocy medycznej, ponieważ mieli nadzieję, że same zmiany w diecie lub suplementy diety złagodzą ich objawy. Takie zwlekanie może czasami prowadzić do pogorszenia stanu zdrowia lub utraty możliwości wczesnej interwencji. Proszę nie popełniać tego błędu. Należy współpracować z zespołem medycznym w celu opracowania planu, który obejmuje odpowiednie leczenie medyczne oraz zmiany stylu życia.
Wpływ zmian w diecie wykracza poza zdrowie prostaty. Wielu moich pacjentów zgłasza dodatkowe korzyści po poprawie diety, w tym lepszy poziom energii, lepszą jakość snu, zdrowsze zarządzanie wagą i lepszy ogólny nastrój. Te zmiany mogą stworzyć pozytywny cykl, w którym lepsze samopoczucie motywuje do dalszych zdrowych wyborów. Chcę podzielić się kolejną historią pacjenta, która ilustruje tę kwestię. James, pięćdziesięcioośmioletni biznesmen, zgłosił się do mnie głównie z powodu objawów związanych z prostatą, ale borykał się również z wysokim ciśnieniem krwi i stanem przedcukrzycowym. Kiedy pracowaliśmy nad zmianami w diecie, aby wspierać zdrowie jego prostaty, zauważył również poprawę innych wskaźników zdrowotnych. Jego ciśnienie krwi spadło, poziom cukru we krwi ustabilizował się, a on sam stracił nadwagę. Ta kompleksowa poprawa stanu zdrowia zmotywowała go do utrzymania zmian w diecie w dłuższej perspektywie. Podczas wprowadzania zmian w diecie pomocne jest wsparcie. Może ono pochodzić od członków rodziny, którzy dołączają do ciebie w dokonywaniu zdrowszych wyborów, przyjaciół, którzy rozumieją twoje cele, a nawet społeczności internetowych skupionych na zdrowiu mężczyzn. Wprowadzanie zmian w izolacji jest trudne, ale wsparcie może sprawić, że proces ten będzie łatwiejszy do opanowania i przyjemniejszy. Zachęcam również moich pacjentów do prowadzenia prostego dziennika posiłków, przynajmniej na początku. Nie chodzi tu o ścisłe liczenie kalorii lub obsesję na punkcie każdego kęsa. Chodzi raczej o uświadomienie sobie swoich nawyków żywieniowych i zidentyfikowanie obszarów, w których zmiany mogą być korzystne. Wielu mężczyzn jest zaskoczonych, gdy zdają sobie sprawę, jak mało warzyw faktycznie jedzą lub jak dużo cukru dodanego znajduje się w ich diecie.
Planowanie jest kolejnym kluczem do sukcesu. Gdy masz pod ręką zdrowe produkty, łatwiej jest dokonywać dobrych wyborów. Może to obejmować przygotowywanie posiłków w weekendy, przechowywanie zdrowych przekąsek lub znalezienie restauracji, które oferują dania zgodne z Twoimi celami zdrowotnymi. Im łatwiejsze jest zdrowe odżywianie, tym większe prawdopodobieństwo, że będziesz się go trzymać. Ważne jest, aby być cierpliwym wobec siebie i całego procesu. Zmiany w diecie nie przynoszą rezultatów z dnia na dzień. Często potrzeba kilku tygodni, a nawet miesięcy, aby zauważyć znaczną poprawę. W tym czasie skup się na procesie, a nie na ciągłym monitorowaniu wyników. Uwierz, że konsekwentne, zdrowe wybory z czasem przyniosą korzyści Twojemu organizmowi.
Chciałbym odnieść się do kilku powszechnych błędnych przekonań dotyczących diety i zdrowia prostaty. Po pierwsze, nie ma jednej diety na prostatę, która byłaby skuteczna dla wszystkich. To, co sprawdza się w przypadku jednej osoby, może nie być idealnym rozwiązaniem dla innej. Dlatego pracuję indywidualnie z każdym pacjentem, aby opracować podejście dostosowane do jego konkretnej sytuacji, preferencji i potrzeb zdrowotnych. Po drugie, ekstremalne ograniczenia rzadko są konieczne lub korzystne. Widziałem mężczyzn próbujących stosować zbyt restrykcyjne diety, które eliminują wiele grup produktów spożywczych, co prowadzi do niedoborów żywieniowych i ostatecznie do porzucenia wszelkich zmian w diecie. Zrównoważone podejście, obejmujące różnorodne produkty spożywcze, jest bardziej trwałe i prawdopodobnie bardziej korzystne dla ogólnego stanu zdrowia. Po trzecie, same zmiany w diecie nie mogą wyleczyć przerostu prostaty ani innych schorzeń prostaty. Każdy, kto twierdzi, że określona dieta lub suplementy mogą wyleczyć B P H lub zapobiec rakowi prostaty, nie jest szczery. Chociaż dieta może odgrywać pomocną rolę w zdrowiu prostaty, nie jest magicznym rozwiązaniem złożonych schorzeń. Rozważając szerszy obraz zdrowia mężczyzn, warto zauważyć, że wiele zaleceń żywieniowych, które mogą wspierać zdrowie prostaty, jest zgodnych z zaleceniami dotyczącymi zdrowia serca, zapobiegania cukrzycy i ogólnego dobrego samopoczucia. Nie jest to przypadkowe. Układy naszego organizmu są ze sobą powiązane, a to, co jest korzystne dla jednego aspektu zdrowia, często ma pozytywny wpływ na inne.
Dieta śródziemnomorska, która kładzie nacisk na warzywa, owoce, produkty pełnoziarniste, ryby i zdrowe tłuszcze, takie jak oliwa z oliwek, była przedmiotem wielu badań dotyczących różnych korzyści zdrowotnych. Chociaż nie możemy stwierdzić, że zapobiega ona konkretnie problemom z prostatą, badania sugerują, że może mieć działanie przeciwzapalne, które może być korzystne dla ogólnego stanu zdrowia, w tym zdrowia prostaty. Zachęcam moich pacjentów, aby traktowali zmiany w diecie jako akt dbania o siebie, a nie jako wyrzeczenie. Nie pozbawiasz się jedzenia, ale dostarczasz organizmowi dodatkowych składników odżywczych. Ta zmiana perspektywy może mieć znaczący wpływ na to, jak trwałe będą te zmiany w dłuższej perspektywie.
Rozumiem sceptyczne podejście mężczyzn do roli diety w zdrowiu prostaty. Marketing różnych cudownych diet i suplementów spowodował uzasadniony sceptycyzm. Nie propaguję cudownego lekarstwa, ale rozsądne podejście do odżywiania, które wspiera ogólny stan zdrowia i może pomóc w łagodzeniu objawów prostaty w ramach kompleksowego planu leczenia. Jeśli jesteś gotowy na wprowadzenie zmian w diecie, aby wspierać zdrowie prostaty, oto moja rada. Zacznij od małych kroków, bądź konsekwentny i współpracuj z zespołem medycznym. Na początek wybierz jedną lub dwie zmiany, które chcesz wprowadzić. Może to być dodanie porcji warzyw do każdego posiłku lub zastąpienie przetworzonych przekąsek pełnowartościowymi produktami spożywczymi. Gdy zmiany te staną się naturalne, możesz je rozszerzać. Pamiętaj, że celem nie jest perfekcja. Jeśli zdarzy ci się dzień lub nawet tydzień, w którym twoje odżywianie nie jest idealne, nie poddawaj się. Po prostu jak najszybciej wróć do zdrowych nawyków. Długoterminowa konsekwencja jest ważniejsza niż krótkotrwała perfekcja. Na koniec chcę podkreślić, że dbanie o swoje zdrowie, w tym poprawa nawyków żywieniowych, nie jest oznaką słabości ani starzenia się. Jest to oznaka mądrości i szacunku do samego siebie. Mężczyźni, z którymi pracuję, którzy przyjmują proaktywne podejście do swojego zdrowia, często zgłaszają, że czują się bardziej silni i mają większą kontrolę nad swoim życiem. Twoje ciało służyło ci dobrze przez dziesiątki lat. Teraz, gdy zmagasz się ze zmianami związanymi z procesem starzenia się, masz możliwość wspierania go poprzez świadome wybory. Dieta jest tylko jednym z narzędzi, ale jest to narzędzie, które kontrolujesz każdego dnia poprzez dokonywane wybory. Jeśli doświadczasz objawów związanych z prostatą, nie cierp w milczeniu ani nie zakładaj, że jest to po prostu część procesu starzenia się. Skontaktuj się z lekarzem, który odpowiednio oceni Twoje objawy i wspólnie z Tobą opracuje kompleksowy plan leczenia. Niezależnie od tego, czy plan ten obejmuje zmiany w diecie, leki, zabiegi czy połączenie różnych metod, zasługujesz na to, aby Twoje obawy zostały uwzględnione, a jakość Twojego życia poprawiona. Droga do lepszego zdrowia nie zawsze jest łatwa, ale warto ją podjąć. Każdy pozytywny wybór, nawet najmniejszy, jest krokiem we właściwym kierunku. Twoje zdrowie ma znaczenie, Twój komfort ma znaczenie, a Ty masz nad tym większą kontrolę, niż mogłoby się wydawać. Zrób pierwszy krok, poszukaj odpowiedniej opieki medycznej i zastanów się, w jaki sposób wybory żywieniowe mogą wspierać Twoją ogólną drogę do zdrowia. Jesteś tego wart i nigdy nie jest za późno, aby zacząć wprowadzać pozytywne zmiany.